Z góry wiesz, ile będzie to trwać, wiesz, jakich mi potrzeba kłamstw. Z góry wiesz, ile z siebie chcesz dać, czy tyle właśnie jesteś wart. Trzeba tylko dobrze skalkulować, to twój udział, a to mój. Ty dobierzesz odpowiednie słowa, mi przypadnie cały ból. Chciałam, to mam high life i znów ten sam zniewalający stan, żadnych kłamstw. High, high life, wielki świat miał być pięknie, jest byle jak. High, high life i znów ten sam zniewalający stan, żadnych szans. High, high life, tracimy czas kręcony w miłość jak w dobry żart. Czego chcesz, więcej nie umiem znieść, choć raz ty coś na siebie weź. Czego chcesz, więcej nie powiem nic, znów możesz wybrać, kim chcesz być. A tak bardzo chciałam stracić głowę, marnowałam tylko czas. Czemu pozbawiłeś mnie powodów, by spróbować jeszcze raz? Chciałaś, to masz high life i cenny z nas, co naważyłeś sam pij do dna. High, high life, wielki świat miało być pięknie, jest byle jak. High, high life, już ceny znasz, co naważyłeś sam pij do dna. High, high life, tracimy czas kręceni w miłość jak dobry żart. O, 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 o. High life, high life. O, o. Chciałam, to mam high life i znów ten sam zniewalający stan, żadnych szans. High, high life, wielki świat miał być pięknie, jest byle jak. High, high life, już ceny znasz, co naważyłeś sam pij do dna. High, high life, tracimy czas kręceni w miłość jak dobry żart.